Cześć, dzisiaj przetestujemy sobie chat GPT w podróży. Postanowiłem, że zrobię odcinek, który będzie kierowany przez sztuczną inteligencję. Co to jest chat GPT? Pewnie wielu z Was wie, ale jest to sztuczna inteligencja, która potrafi w bardzo logiczny i w bardzo racjonalny sposób odpowiadać na nasze pytania. Właśnie dzisiaj jadę Teslą Model S 2016 roku z Warszawy do Kowna. W zasadzie już jesteśmy w Łomży i z Łomży lecimy do Kowna. Auto w tym momencie jest w 100% naładowane. Dobra, pierwsze pytanie. Zaplanuj mi całą trasę z Łomży do Kowna na Litwie, uwzględniając, że jadę Teslą Model S 2016 roku. Dodamy jeszcze Model S 90D, żeby wiedział, z 2016 roku z naładowaną baterią. Podaj czasy ładowania i konkretne ładowarki. I cyk, wysyłamy. Chat GPT myśli i już odpowiada. Oczywiście, zaplanuję dla Ciebie trasę z Łomży do Kowna, uwzględniając Twoje preferencje. Proszę zauważyć, że podanie dokładnych ładowarek może być trudne, ponieważ infrastruktura ładowania może się zmieniać. Jednak postaram się dostarczyć Ci ogólne wskazówki dotyczące ładowania na trasie. Oto planowane etapy podróży. I tutaj przechodzimy do konkretów. Łomża do Białegostoku. Odległość 70 km. Z uwagi na krótką trasę Twój samochód powinien być w stanie dotrzeć do Białegostoku bez konieczności ładowania. I to już mi się nie podoba, bo nie chcę jechać przez Białystok, chcę jechać prosto do Suwałk. W Białymstoku jest supercharger Tesli. Nie wiem, czy chat GPT o tym wie, bo nie wiem, czy ma aktualną bazę danych, ale nie pojedziemy. Ja już się z tym nie zgadzam, ale zaraz zobaczycie, co z tym zrobię. 2. Białystok do Augustowa. Odległość 100 km, zalecane miejsce ładowania. Sprawdź ładowarki w Białymstoku i Augustowie. No, dobra. Czas ładowania 30-60 minut. Augustów do Seni. Odległość około 5. Dobra, rozpisał nam tu całą trasę, tak jak widzicie. Ja mu powiem, że nie chcę jechać przez Białystok. I zobaczcie, jak sztuczna inteligencja jest inteligentna. Przepraszam za błąd. Oto alternatywna trasa, która mija Białystok. Łomża do Suwałk, odległość 90 km. Czyli wszystko muszę zrobić sam, bo on mi tylko mówi, że mam jechać z dużej miejscowości do kolejnej dużej miejscowości i że zaleca mi, żebym sprawdził ładowarki i że zwykle to będzie trwało 30 do 60 minut. Tą trasę byłbym w stanie zrobić na pełnym naładowaniu na raz, na strzała, a on mi tutaj pokazuje już chyba czwartą miejscowość, czwartą jakąś odległość, zalecane miejsce ładowania, sprawdź dostępne ładowarki w okolicy, więc dzisiaj za bardzo to nam się na naszej trasie nie przyda, ale wykorzystamy chat GPT jeszcze do innych rzeczy i zobaczymy, co nam odpowie w kontekście elektromobilności. My w tym momencie wyruszamy na 98%, jedziemy do Suwałk, chyba Suwałk, i tam za chwilę do Was wracam. W czacie jest fajne to, że on pamięta kontekst całej rozmowy, czyli po kilku wymianach zdań mogę zapytać go, czy dojadę na jednym ładowaniu. Ok, niestety trasa z Łomży do Kowna jest zbyt długa, by przejechać ją na jednym ładowaniu dla Tesli Model S 90D z 16 roku. Musisz zaplanować przynajmniej jedno dodatkowe ładowanie na trasie. I tutaj zaczyna mówić jak człowiek, dlatego że właśnie akurat jedno ładowanie chcę zrobić po drodze. No i teraz zaczyna konkretnie pisać. Jeśli zdecydujesz się na trasę przez Białystok, to zalecam zaplanowanie ładowania w Białymstoku lub Augustowie, aby naładować baterię przed kontynuacją podróży. Jeżeli preferujesz trasę alternatywną omijając Białystok, widzicie? Już zapamiętał to, że ja powiedziałem, że nie chcę jechać przez Białystok i już mi podał inną miejscowość. Warto rozważyć ładowanie w Suwałkach przed dojazdem do Seni. I właśnie tak chcę zrobić. W Suwałkach chcę się ładować i potem chcę dojechać na Supercharger już na jednym ładowaniu. Także to już jest jakaś wskazówka. Pamiętajcie, żeby na dzień dzisiejszy jeszcze nie korzystać z czatu GPT do planowania podróży, bo może wprowadzić was w błąd, tak jakby wprowadził mnie za pierwszym razem. Ale oczywiście, jeżeli byśmy doprecyzowali te wszystkie nasze pytania i zdania, lepiej byśmy to rozpisali, to on pewnie by wiedział, o co nam chodzi, bo ja mam wrażenie, że on do końca nie wie, o co chodzi, bo dałem mu zbyt mało danych, ale za chwilę jeszcze nad tym popracujemy. Lecimy. Mam jeszcze jedno pytanie do czatu GPT. Zapytam go, jak najlepiej zaplanować trasę elektrykiem i żeby oszczędzić wam czasu, napisałem napisz krótko i zobaczymy, jak szybko nam odpisze. Oto kilka wskazówek dotyczących planowania trasy dla samochodu elektrycznego. Sprawdź trasę i zidentyfikuj ładowarki. Przed podróżą wybierz optymalne punkty ładowania, planuj czas ładowania, bądź elastyczny. To jest fajne. Podczas podróży elektrycznym samochodem warto być elastycznym, gotowym dostosować trasę w razie potrzeby. W razie wystąpienia problemów z dostępnością ładowarek lub długiego czasu ładowania, być może będziesz musiał dostosować plan podróży. To jest naprawdę bardzo ważna wskazówka, bo faktycznie czasami trzeba być elastycznym, bo coś nie zadziała, coś będzie zajęte i wtedy warto wybrać inną ładowarkę. I aktualizuj się na bieżąco. Przed podróżą, w trakcie podróży śledź aktualne informacje dotyczące ładowarek. I tutaj muszę powiedzieć, że to wszystko to jest prawda. Najważniejsze w planowaniu podróży jest to, żeby właśnie zaplanować sobie punkty ładowania, gdzie chcemy ładować, tak jak ja zaplanowałem, że będę ładował w Suwałkach. Ważne jest też to, żebyśmy byli właśnie otwarci na tą zmianę, żebyśmy spodziewali się, żeby nie było tak, że się nastawiamy na 100%, że ładujemy się tu i mamy Orlen i koniec, tylko że musimy wiedzieć, że jakby tu nie działało, no to musimy jechać na przykład 50 km dalej. Więc tutaj chat GPT wykazał się rozsądkiem i logiką i powiedział naprawdę bardzo dobrze. Jesteśmy już w Suwałkach, dojechaliśmy tutaj na 50%. Dojechalibyśmy na około 15% do Kowna, ale stwierdziłem, że i tak zjedziemy na ładowarkę Greenwaya o mocy 150 kW, żeby zobaczyć, co powie nam czat. Napisałem do niego kolejną komendę. Jadę Teslą Model S 90D i mam 50% baterii. Jadę na Litwę do Kowna, jestem w Suwałkach. Ile muszę ładować samochód na stacji o mocy 150 kW? Pogoda ładna i 21 stopni, żeby też wiedział, że zużycie będzie niższe i wysyłamy i czekamy na odpowiedź. Ok, bardzo ładnie nam się tutaj czat rozpisuje. Przy baterii na poziomie 50% i podróży z Suwałk do Kowna, która ma odległość 190 km, będziesz musiał naładować samochód przez pewien czas, aby dotrzeć do celu. Przy mocy ładowarki 150 możemy przyjąć, że osiągniesz przepustowość ładowania około 600 km na godzinę, biorąc pod uwagę odległość Suwałki Kowno 190, aby bezpiecznie dotrzeć do celu, potrzebujesz naładować samochód około 40-50%. Oznacza to, że będziesz musiał naładować samochód około 20-25%. Czas ładowania zależy od kilku czynników, takich jak kondycja baterii, efektywność ładowania itp. I szacuję, że będziesz musiał spędzić około 15-20 minut na ładowarce, aby zdobyć dodatkowe 20-25% ładowania. Pamiętaj, że to tylko ogólne szacowanie, a rzeczywiste czasy ładowania mogą się różnić. Zawsze warto sprawdzić dostępne informacje na temat konkretnej ładowarki i monitorować postęp ładowania podczas podróży. I to mi się przyda. Jak wygląda infrastruktura do ładowania na Litwie?
Mamy pierwszą informację, że sieć jest rozbudowana i cały czas dynamicznie się rozwija, że są różne typy ładowarek typu prąd przemienny, prąd stały, złącza CCS oraz CHAdeMO. Są publiczne sieci ładowania dostępne przy głównych trasach plus w miastach. Operatorzy sieci ładowania, na przykład Elektrum, Mobility Lithuania, Nordic Charge i inni. Każdy operator ma swoje karty i aplikacje. Płatność większość umożliwia za pomocą karty ładowania, czyli albo za pomocą aplikacji. Super! Wszystkiego się dowiedziałem. Pod takim kątem można z czatu korzystać, ale trzeba zawsze patrzeć na to z przymrużeniem oka, bo to jest system nowy, który uczy się i który myślę, że w przeciągu kilku następnych lat, jak na przykład będzie można go zsynchronizować z samochodem, to planowanie podróży w samochodzie będzie o wiele bardziej rozbudowane. To już nie będzie tak jak w Tesli, że zaznaczamy sobie, że chcemy jechać z Warszawy do Berlina i on nam powie, że w Poznaniu i w Ludźmierzu mamy się ładować 20-30 minut, tylko on weźmie pod uwagę wiele innych czynników i będziemy mogli z nim rozmawiać może, czy jakieś tam swoje kryteria dodatkowe dodawać, więc w tym jest na pewno duża przyszłość. Czy Teslę po wypadku można naprawić? Tak, Teslę po wypadku można naprawić, podobnie jak inne pojazdy. Tesla ma swoją sieć autoryzowanych serwisów, które specjalizują się w naprawach samochodów, bla bla bla, ale można naprawić. Przy okazji zapraszam Was do mojego sklepu evpark.shop, gdzie możecie kupić jazdy Teslą. My właśnie tutaj jesteśmy na Litwie teraz, wracamy już z Kowna, bo realizowaliśmy jazdy Teslą, bo jesteśmy nie tylko na rynku polskim, ale też na rynku litewskim. Więc jeżeli chcecie, to skorzystajcie, a w ofercie mamy też fajny zasilacz do ładowania Juice Booster 3R, gdzie zapraszam Was bardzo do zakupów i do zakupu różnych akcesoriów. A teraz zadam pytanie, jakie złącze ładowania wybrać, bo bardzo często użytkownicy nowi, świeży, polski jest jednak trudny. <laughs> A przy okazji mała, mała wstawka, bo bardzo często zarzucacie mi, że albo piszecie w komentarzach, że popełniam błędy językowe i ja jestem tego świadom, tylko że ja mam coś takiego, że jak mówię, to nie rejestruję tego, a potem jak montuję film albo go oglądam, to mówię, kurde, no przecież jak ja mogłem tak powiedzieć, więc coś muszę chyba po prostu wolniej mówić i bardziej się skupić na tym i to z tego wynika. Ale dobra, abstrahując od tego, wracamy do naszych złączy ładowania. Bardzo często nowi użytkownicy nie wiedzą, jak to jest, jakie złącze ładuje, z jaką mocą i jak się podłączyć do ładowarki. Dlatego ja teraz zadam pytanie, jestem na stacji ładowania, nie wiem, jakie złącze wybrać. Jest CCS, CHAdeMO i Type 2. I zobaczymy, co ChatGPT powie. Jeśli jesteś właścicielem Tesli Model S 90D z 16 roku, czyli znowu nawiązanie do naszej poprzedniej konwersacji, bo już kilka razy pisałem, że jadę Tesla Model S z 2016 roku, powinieneś wybrać złącze typu CCS, Combined Charging System, ponieważ jest ono kompatybilne z modelem Tesla. CCS jest powszechnie używanym złączem dla ładowania samochodów elektrycznych, które obsługuje zarówno ładowanie prądu stałego DC, jak i prądu przemiennego AC. I tu możemy złącza, CHAdeMO i Typ 2 są stosowane przez niektóre inne modele samochodów elektrycznych, ale nie są kompatybilne z Twoim modelem Tesla Model S 90D. Dlatego nie musisz wybierać tych złącz, jeśli używasz Tesli. I to jest nieprawda, dlatego że w starszych Teslach złącze CHAdeMO też było możliwe do wykorzystania, dlatego że Tesla dodawała taki specjalny adapter, który już nie jest produkowany i była taka możliwość, żeby ładować się z tego typu złącza. Z kolei CCS, no to już jest standard, więc tutaj czat miał stuprocentową rację, ale ja uważam, że trochę za mało się rozpisał. Napisał, że CCS posiada dwa dodatkowe piny, które umożliwiają szybsze ładowanie, ale brakuje mi takiej informacji, którą ja zawsze mówię, czyli ładowanie prądem przemiennym jest takie wolne, które ładuje 4-8 godzin w zależności od mocy ładowarki pokładowej, albo informacji, że ładowanie szybkie prądem stałym pomija ładowarkę pokładową, którą mamy w samochodzie i zasila od razu akumulator wysokonapięciowy, no i dzięki temu ładuje się z mocą na przykład do 140 kW czy do 250 kW i to z automatu przyspiesza czas ładowania. Dlatego tutaj jakbym pewnie mu napisał rozpisz się bardziej albo opowiedz mi coś więcej, to by to napisał. Ale widzicie, że to jest takie do takich ogólnych pojęć jak najbardziej przydatne.